Dzień dobry, tutaj Nagrody Filmowe TV, ja jestem Alan, właśnie skończyliśmy z Michałem nagrywać ostateczne typy oscarowe, co miało nam zająć 2 godziny, zajęło nam prawie 4. Chociaż materiały nie są takie długie, ale wiecie, tam jakieś przerwy, nie przerwy, tak dalej, to trochę nam zeszło. Także będą 3, 3, 3 części, już pierwsza będzie zaraz po tym materiale, ale nie jest tak istotne, bo nie chcę, żeby on trwał długo, bo te materiały, które nagrywam w telefonie, mają jakąś bardzo duży rozmiar i się długo wrzucają. Więc dzisiaj chciałbym wam zareagować na nominację do Koników w pełnej sali. Zawsze to robię, żeby się pełnosalowcy się śmiali z tego, że ja ich wyzywam. To jest widocznie, to jest taki trochę patostream dla nich specjalnie, ale ten kanał to w ogóle jest patologia jedna wielka, więc to jakby bardzo się wpasowuje w to, co my robimy. I już bez zbędnego przedłużania zacznijmy, zobaczmy, co pełna sala zrobiła i ja tutaj tak robię i potem oni mi dają głosować, więc to jest jak w Afryce, że jak jest słoń i są te takie ptaszki na nim i one go oczyszczają, to ten słoń pozwala im być na tak jest. Coś takiego jest, coś takiego jest. To jest taka sytuacja właśnie. Także pierwsza kategoria jest najwydarzenie dystrybucyjne roku. I dostał Reset za Piękną Złośnicę Rivetta, Stowarzyszenie Kin Studyjnych za Akira Kurosawę, Sofilm za Flow, Stowarzyszenie Nowe Horyzonty za Sirat, to do widzenia z tym, i Warner Bros. Polska za Dom Dobry. Rozpętanie medialnej debaty na temat przemocy domowej i współpracę z infoliniami pomocowymi. To uważam, że powinno wygrać. Uważam, że Minecrafta pominięto. A nieważne. Wydarzenie filmowe roku i nie dostałem nominacji znowu. Ja już to wiem. I nie wiem, co mam wam powiedzieć na to, że drugi raz ja jestem jak Emma. Po prostu. Ona jest najlepszą aktorką, ja robię najlepsze wydarzenie filmowe roku i też nie dostaję żadnych nominacji. Nominacje dostało jakieś, nawet nie czytam tego, bo jak mnie to nie ma, to mnie to nie interesuje, szczerze mówiąc. Jakieś głupoty. Dobra, co jest dalej? Dalej jest najlepszy plakat filmowy. Jest plakat filmu Bałtyk. Jak wygląda plakat filmu Bałtyk? Jakoś wygląda. Dziewczyna z igłą. To jest ładny plakat. Ten plakat Franza Kafki mi się nie podoba. Ten plakat Funny Games mi się też nie podoba. Plakat Good Boya jest paskudny. Plakat <laughs> Harvest jest w ogóle paskudny. Sanatorium pod klepsydrą mi się nie podoba. Silver mi się nie podoba. Teksańska masakra jest też nieładna. Trzy miłości też są nieładne. Nie podoba mi się żaden z tych plakatów, szczerze mówiąc. Ale ja mam dziwny gust do plakatów. Mi się Deadpool podoba. Nie, nie podobają mi się te plakaty. Plakat Chosmiek mi się podoba. Ale te Trzy miłości jeszcze. Ale ja nie lubię takich plakatów. Dziewczyna z igłą tylko mi się podoba. I te Trzy miłości, powiedzmy, bo lubię bardzo film. No bo nieważne, co jest dalej. Dalej jest najlepszy film animowany.
Uzbierali 10 filmów? Wow, ja nie uzbierałem do McFly'ów 10 filmów, więc ja szanuję. Jest 100 metrów, 100 meters nie widziałem, Chainsaw Man super, Demon Slayer nie widziałem, Flow super, Grand Theft Hamlet jest super, no jakby tak o tym pomyśleć, to w sumie tak, no bo to jest w sumie film w grze nagrany, to jest film animowany. K-pop Demon Hunter spoko, Ne Zha 2 super, Sanatorium pod Klepsydrą? Według braci Quay. Nie słyszałem o takim czymś. Wallace i Gromit, Zemsta Pingwina super, tylko to tamten rok, zresztą Flow też. I Zwierzogród 2, bo oni robią te nominacje według polskiej daty premiery, czyli u nich są wszystkie filmy z tamtego roku, na McFly są wszystkie nowe. Dobra, co jest dalej? Dalej jest chyba dokument. O, to ja nie znam, to nie opatrzę nawet. Najlepszy dźwięk. Błysk Diamentu Śmierci, o, to super, F1 super, One Battle spoko, Pepe, bardzo ciekawe. Soundtrack to nie znam, Silver to nie znam, Sirat to mnie się nie podobał, Warfare mi się też nie podobało. O, All Imagine as Light za dźwięk, a tam nie śpiewają. To chyba oni w ciemno, oni zobaczyli, że indyjskie to za dźwięk, bo śpiewają. Nie, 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 nie w tym filmie. I Die My Love. Bardzo dobra nominacja. Nie ma, albo nie ma If I Had Legs, I'd Kick You, bo to wyjdzie za rok u nas w Polsce. No tak. Ale dobre, Die My Love mi się bardzo podoba, jest Błysk Diamentu Śmierci. No poza Siratem, Warfare i tymi dwoma jakimiś dokumentami to nie mam zastrzeżeń. Najlepsza muzyka. The Brutalist, no to Emilia Perez. <laughs> Było kiedyś, ale to prawda. F1 oczywiście super, szanuję. F1 się podobało pewnej sali. Bardzo dobrze, daję lajka. <laughs> Sinners, no dobra. One Battle to wiadomo, The Mastermind. No to szacun. Queer. Tam nie pamiętam, żeby jakaś muzyka była ciekawa, ale lubię film, więc może być. Sirat to jest niedobrze. All We Imagine as Light też nie pamiętam w ogóle muzyki, ale no, ja uwielbiam ten film, więc też nie mam nic przeciwko. I ciekawe, Shroud z Cronenberga. Bardzo ciekawy wybór, daję mu lajka. Nie ma tutaj Highest to Lowest, ale nie wiem, czy Highest to Lowest mogło być, bo nie mogło być, bo to jest na Apple'u w Polsce. No to żeś ta odwalili manianę, jak nie ma Highest to Lowest. Dalej, najlepszy montaż. Błysk Diamentu Śmierci, super. Dali. Ten film to jest sprzed 2 lat chyba w ogóle. <laughs> Tak mi się wydaje. F1 film super, Franz Kafka spoko, Grand Tour baza, tylko też nie ten rok. Mastermind super. Super, no Pepe ciekawie, Caught by the Tides też ciekawe, spoko. Ten Coup d'Etat to nie znam. I All Imagine as Light też super. Bardzo ciekawe, u nas na McFlyach w montażu są zupełnie inne filmy niż tutaj. Nas F1. F1 to jest taka nominacja, z którą się zgadzamy wszyscy wspólnie, a oni robią takie subtelne, a my robimy takie, że są filmy akcji i się biją.
Ale to dobrze, się uzupełniamy, o to chodzi. Żeby jakby były takie same nominacje w dwóch nagrodach, to jaki by był sens, prawda? Jaki by był sens? Najlepsza realizacja artystyczna. Przeczytam jeszcze raz. Najlepsza realizacja artystyczna. Jest taka kategoria, nie wiem, gdzie napisane, za co jest, za scenografię, efekty specjalne, make-up i kostiumy. Czyli nie chciało im się robić grafik. Ale pamiętam, że coś takiego jest, im się nie chce robić grafik. My mamy wszystkie kategorie osobno. Ale proszę Państwa, ja wywaliłem gałę, bo pierwszym filmem jest <laughs> 28 lat później. Jakbym miał oceniać najgorsze realizacje artystyczne filmów, ten film byłby drugi po Bugoni, więc no nie podoba mi się ten wybór. To jest mało powiedziane, że mi się nie podoba, ale reszta mi się podoba w miarę, bo jest Błysk Diamentu Śmierci, jest super. Brutalist wiadomo, super, Dziewczyna z igłą super, Franz Kafka super, Grand Tour super, Harvest nie widziałem dalej, muszę to obejrzeć do głosowania, bo ja to chcę obejrzeć od sierpnia i mi nie idzie. The Mastermind to za efekty specjalne, charakteryzację, kostiumy i fryzury. Lubię Masterminda, <laughs> ale tutaj overperformance w stylu Eli McKay na McFlyach widzę idzie. Queer, no też mocne, choć tam ta scenografia jest imponująca akurat. I Shrouds Cronenberga <laughs> to za efekty specjalne. Nie, to szacun, nie? Shrouds jest zajebiste, także spoko. Fajnie. Shrouds podoba mi się, bo bardzo lubię The Shrouds. Co jest dalej? Najlepsze zdjęcia. Uuu, druga kategoria ważna, ciekawa. Błysk Diamentu Śmierci, F1, Franz Kafka, Grand Tour, One Battle. Nie jestem fanem zdjęć One Battle, uważam, że są tylko w porządku. Nickel Boys też to nie jest to, nie jest to, to nie jest to. Silver też nie wiem, co to jest. Wszystkie odcienie światła super, wszystko w porządku, to nie znam takiego filmu. I The Shrouds. The Shrouds też tu idzie twardo, widzę. Aż tak tego filmu nie lubię chyba jak ci pełnosalowcy. Ale napisałem bardzo długą recenzję na Letterboxdzie broniącą The Shrouds. Ale szanuję, bo jest bardzo nieoczywiście. A to też jest jakiś plus. A ten Silver to jest polski film w ogóle. To jest jakiś dokument, dlatego ja go na pewno nie znam. Dobra, nieważne, co to jest. Scenariusz adaptowany, 100 meters. Naprawdę 100 meters. To jest takie dobre. Ja to obejrzę chyba. Chainsaw Man. <laughs> Okej. Baza, mega baza. Ej, One Battle wiadomo, Nickel Boys może być, <laughs> Miserykordia. Oj, nie lubię Misericordi, nie lubię. Och, Kanada. Scenariusz? No, ktoś lubi bardzo Paula Schradera. Ja też go lubię, więc spoko. Queer, ciekawie. Train Dreams, ja bym tego nie zrobił, ale też fajnie. Wallace i Gromit, super. I Die My Love, też super. To jest dobra kategoria poza Miserykordią.
To jest dobra kategoria. No, niektórych bym nie nominował, ale jesteś, no spoko, spoko. Najlepszy scenariusz oryginalny. Blue Moon. Blue Moon. Żyjemy. Błysk Diamentu Śmierci. Bardzo dobrze. Drugi akt też film z zeszłego roku. I będę to mówił przy każdym filmie z zeszłego roku albo sprzed 2 lat, ale no scenariusz bardzo dobry. Grand Tour za scenariusz ciekawe, ale spoko. Mastermind też widzę, że takie slow też. Takie scenariusze bardzo też nie McFlyowe, nie? U nas tu gadają, są jakieś oryginalne pomysły, w ogóle strzelają się dialogami, żartami, jakieś komedie, a to są wszystkie takie poważne, takie powolne. Ale jest Sirat i <laughs> to jest kurwa zbrodnia, co się tu stało. All We Imagine as Light, baza, wszystko w porządku, nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś film, który ja nie wiem. Shrouds. <laughs> Shrouds będzie w Best Picture, widzę. Ciekawa. I Wake Up Dead Man. To jest, u nas jest na adaptowanym, ale to dlatego, że u nas jest za dużo, za dużo dobrych scenariuszy oryginalnych i my wszystkie, które można upchnąć w adaptowanym, spychamy do adaptowanych. Także tak jest. Reżyseria. Błysk Diamentu Śmierci, Grand Tour, Mastermind, Pepe, Caught by the Tides, Silver. Też kurwa wymyślili jakieś Silver. <laughs> Sirat, Wszystkie odcienie światła, Die My Love i The Shroud. Super, super. No poza Siratem to ja jestem usatysfakcjonowany generalnie. Znaczy ja bym jeszcze Jia Zhangke nie nominował, ale to jest ich wybór bardzo. Ja lubię ten film i tak, i go szanuję. Gdzie są aktorskie kategorie? Chcę aktorskie kategorie. Nagroda imienia IO. Ukradli. Ukradli ode mnie zwierzę w filmie. Ukradli ode mnie zwierzę w filmie. Ja mam egzamin z prawa we wtorek i ja was pozwę, bo ja umiem. Ja znam prawo i ja was pozwę. Także pełna sala, jesteście pozwani. A nominowaliście psa z Black Dog, psa z Good Boy, wielbłądziątko za rolę głosową kapibary w filmie Flow. Tego mnie wymyślił. I to jest szacun. Surykatka z Left Handed Girl, hipopotamy z filmu Pepe, pies z Siratu i mongolski koń za rolę <laughs> mongolskiego konia w filmie Zabić mongolskiego konia. To szanuję o tyle, że McFly'e mają zgodność w tej kategorii z konikami 1 na 7. <laughs> Więc jest ciekawie na pewno. <laughs> Zrobili to inaczej niż ja. Spoko. Czy spoko? No, no spoko, no spoko. Te filmy te, no, no, no dobra, już dajmy, fajne zwierzątka są. Co jest dalej? Przełomowa rola aktorska. Uuu, to mnie ciekawi.
Susan Chardy za Jak zostałam perliczką. Mieszko Homka, Trzy miłości, to jest ten młody, to spoko. Celeste Dalla Porta za Partenope. O, to jest mega baza, to jest mega baza. Elin Hall za filmie Jutro o świcie. Nie wiem, co to jest za film. Damson Idris za rolę w filmie F1. Wielcy fani F1. Bardzo dobra nominacja. Chase Infiniti za One Battle. Ella Overby za Sny o miłości. Abu Sangare za Historię Sulejmana. Agata Turkot za Dom Dobry i Idan Weiss za Franza Kafka. Znaczy ja bym nie nominował Perliczki osobiście i nie nominowałbym Trzech Miłości, ale poza tym nie wiem też, co to jest Jutro o świcie, ale tak to mega dobre. Mega. Tu ciężko by, nie wiem, znaczy ja będę głosował na Elle Overby, ale generalnie mocna jest kategoria. Dalej jest, proszę Państwa, aktorka drugoplanowa. I co tam się znajduje? Kerry Condon za film F1. To F1 wygra Best Picture chyba. I ja to respektuję. Trine Dyrholm za Dziewczynę z igłą, super. Anna Hai za Wszystko w porządku. Felicity Jones za The Brutalist. Diane Kruger za Shrouds, wow. Patricia Lopez Arnaiz za rolę w filmie Niedzielę. To czemu nie nominowaliście za przełom tej głównej aktorki, Blanki Sorowej? Ona jest tam wybitna. Ale ta rola też jest bardzo dobra, więc okej. Maria de Medeiros za Błysk Diamentu Śmierci, Margaret Qualley za Blue Moon. Szanuję, nie wymyśliłbym tego, ale szanuję. Sissy Spacek za Die My Love. Też szanuję i Teyana Taylor za One Battle. Nie Ariany Grande znowu. Skurwysyny z pełnej sali nie dali Ariany Grande znowu. Aktor drugoplanowy. Marcin Czarnik za Trzy Miłości. Głosuję na niego, nie interesuje mnie, jak to jest w tej kategorii. Marcin Czarnik to jest mój głos. Jest absolutnym goatem. Jest jakiś gość z Misericordi, fuj. Diogo Duria z filmu Grand Tour, nie wiem, kogo on grał. Ktoś z Franza Kafki, to pewnie ten ojciec jego. Tak, on był bardzo dobry. <laughs> Ciekawie. Guy Pearce za Brutalistę i za The Shrouds. Podwójna nominacja. Niesamowite. Sean Penn, Agoston Safrani za Wszystko w porządku, Drew Starkey za Queer, Michael Stuhlbarg za After the Hunt <laughs> i Benicio del Toro za One Battle. Ciekawie. Nie no, Marcin Czarnik kupił moje serce i Guy Pearce. Super. Aktorka pierwszoplanowa. To ciekawe. Czy będzie Emma Mackey za Ella McCay? Nie będzie, bo ten film jest za rok. A może za Hot Milk. Także ciekawe, zobaczmy. Christia Alfaiate za Grand Tour. Anais Demoustier za Dali. Chase Infiniti za One Battle After Another. Kani Kusruti za film Girls Will Be Girls i All Imagine as Light, ok. Jennifer Lawrence za Die My Love. O, aktorka z Continentalu, super. Zoe Saldana za Emilia Perez, Vic Carmensone za Dziewczynę z igłą, Tao Zhao za Przypływy, Marieta Żukowska za Próbę łuku.
Nie wiem, co to jest Próba łuku. Nie słyszałem o tym filmie nigdy w życiu. Ciekawe. Czy jakieś screenery dadzą, czy nie? Czy to jest gdzieś? Nie wiem. Aktor pierwszoplanowy. Vincent Cassel za The Shroud, Daniel Craig za Queer. Następny za Wszystko w porządku. Nie wiem, nie wiem. Ethan Hawke za Blue Moon. Sergi Lopez za Sirat, Josh O'Connor za Mastermind i Knives Out, <laughs> Brad Pitt za F1, Fabio Testi za Łysk Diamentu Śmierci, Goncalo Waddington za Grand Tour i Dan Weiss za Franza Kafka. Nie podoba mi się w tych kategoriach, że tu są wpychane filmy na siłę. Że tu są filmy jakieś w ogóle nieciekawe aktorsko, które są wybitne poza tym, a są wpychane we wszystkie kategorie, jak Grand Tour to jest arcydzieło, ale trzy nominacje aktorskie dla Grand Tour, a to Wszystko w porządku, to nie wiem. Może się kiedyś dowiem, jak to obejrzę, ale przesada, mocna przesada. Co to jest obsada aktorska? Drugi akt, Grzesznicy, niedobrze. Mizerykordia, Ostatni Wiking, Ostatni Wiking ma super obsadę, to jest mega dobra nominacja. Jest After the Hunt, więc też daję wam super lajka. Jest Sirat, jest Black Buck i są Teściowie 3, kurwa, let's go. Czemu Teściów 3 nie było w scenariuszu? Chuje. <laughs> Ale są Teściowie 3 za obsadę, więc mega super. Wszystkie odcienie światła i Wake Up Dead Man. Nie, super. I są Szpiedzy. A żeście Marisy Abeli nie nominowali za aktorkę drugoplanową. To nie zostanie wam wybaczone i też ani Julia Roberts, ani Ayo Edebiri za After the Hunt. I scenariusza też nie. Brzydko, brzydko. Co tu jest dalej? Debiut fabularny. Krótka historia rodziny. Nie wiem, co to jest. LARP. <laughs> LARP. Nickel Boys, Milczenie Julii, Paw Zwyczajny, Prześwit, nie wiem. Toxic. Toxic jest bardzo dobry, litewski film. Wielkie ziewnięcie historii? Co? The Great Yawn of History. Nie słyszałem o tym. Wszystkie odcienie światła i Wszystko w porządku. Ja naprawdę nie wiem. To jest ten film z każdej kategorii, ja nie wiem, co to jest. Najlepszy film polski. Czy będzie Dom Dobry? Pogięło? Pogięło, tu jest... <laughs> Jest druga Furioza. Nie widziałem tego. Przyznam szczerze, że zobaczyłem, jak ten film trwa i mówię, nie, nie ma szans, że to obejrzę. Dziewczyna z igłą, Franz Kafka, LARP, Listy z Wilczej, no nie widziałem, Próba łuku, znowu nie wiem, Silver też nie wiem, są Teściowie, głosuję na teściów oczywiście, Trzy miłości, super, ale jest kurwa Zamach na papieża, dlaczego jest zamach? Ja rozumiem, że to jest śmieszny film, ale Oj, ludzie, ludzie. A Domu Dobrego nie ma. Ani Ministrantów, ani Chopina. Francuska to nie jest polski film, Dziewczyna z jego to nie jest polski film. To nie mówią po polsku. W Chopinie też nie mówią po polsku, ale to jest nieistotne. To nie psujcie mi narracji. I najlepszy film. Czekaj, a gdzie jest reżyser? Albo reżyseria. Ja już się pogubiłem. Była reżyseria? Nie pamiętam, żeby była reżyseria. A była, faktycznie była. Już dawno temu była. Tak ją dawno temu ogłosili, to już zapomniałem. I film został. Błysk Diamentu Śmierci, super. Grand Tour, super. One Battle, super. Mastermind, super. Pepe, super. Pierwsza połowa mi się bardzo podoba, druga mniej. Caught by the Tides. Ten Silver, co to jest za Silver? A nie ma tego Wszystko w porządku. Ale i tak jest jakiś film, którego nie znam. Jest Sirat. Nie ma, no, Bugonia nie ma żadnej nominacji. To wam oddam też, że super. Jest All We Imagine as Light i The Shrouds. No generalnie nominacje są. I nie ma F1 niestety. Jakie nominacje są, każdy widzi. Trochę dobre, trochę słabe. Ja znowu dostałem snaba. Emma też dostała snaba. To nas łączy. Zawsze snabowani. Niesamowite. Ale dużo filmów fajnych nie było, dużo filmów fajnych było, dużo filmów niefajnych też było. Więc pozdrawiam pełną salę. Dajcie mi prawo głosu, żebym mógł głosować na Trzy Miłości w aktorze drugoplanowym i zapraszam wszystkich bardzo. Może niech pełna sala nagra reakcję na nominację na Złote McFly'e, co? To by było uniwersum. Dopiero. <laughs> Ale boję się, co by powiedzieli, bo na pewno nic dobrego. O, no nic, dziękuję bardzo. 20 minut. O Boże, to będzie miało dużo, dużo ważyło będzie. O, wstawię to zaraz. Pozdrawiam pełną salę. Przestańcie nominować złe filmy. I mnie zacznijcie. I teściów więcej. Dziękuję.